Cześć, z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. Mam Wam dziś do pokazania dość różnorodny haul. Znalazły się tutaj klocki Lego i rzeczy z nimi związane. Jesteście ciekawi, co takiego kupiłem? To oglądajcie do końca. To na pierwszy rzut leci taka wyścigówka ze Speed Champions. To już starszy model. Udało mi się go dorwać w MediaMarkt. Ja lubię tą serię, więc się długo nie zastanawiałem i ją wziąłem, tym bardziej, że nie mam takiej sportowej wyścigówki, a to wygląda na całkiem fajną. Kolejna rzecz to taki długopis, który znalazłem w Empiku. Jest to żelowy długopis. Tak on wygląda. Możemy do niego wpinać różne klocki. Ale myślę, że można go używać również do pokazywania minifigurek. Myślę, że to fajny gadżet dla fana Lego. Dostaniecie taki w Empiku za 14,99. To teraz bierzemy się za otwieranie tego pudełka. Trochę tutaj się coś chyba zablokowało. O! W środku mamy katalog Playmobil. No, przejrzę sobie, no bo nie mam nic z tych klocków.
A druga rzecz to Ford Mustang z serii Speed Champions. Czy to nie przepiękne auto? Nie mogę się doczekać, aż je złożę. Mamy tutaj jeszcze kopertę z klockami, które udało mi się wylicytować na Allegro. Jest to taki miks wszystkiego, różnych klocków i elementów. Będę Wam po kolei pokazywał zawartość każdego woreczka. W pierwszym mamy takie różne rzeczy z Lego Friends. I talerzyki, i kubki, i foremki na babeczki. W drugim mamy taki szary głaz. W trzecim mamy takie piaskowe tajle z wypustkami. W następnym mamy takie różne okna. W kolejnym mamy takie różne brązowe klocki. O, tutaj jest taki zielony liść. W następnym są takie różne cegiełki. I w ostatnim są takie różne daszki, żółte, białe, zielone, tutaj jest też pomarańczowy. I to są wszystkie woreczki. Zapłaciłem za to niecałe 20 zł, więc myślę, że było warto. I na koniec coś nietypowego, bo zakup z Ikea. Potrzebowałem jakiejś półki na minifigurki Lego i wyobraźcie sobie, że znalazłem coś idealnego właśnie w Ikea. To taka nieduża półeczka z kilkoma poziomami. Idealna na figurki Lego. Spójrzcie, jak fajnie wyglądają te drabinki.
Kosztowała tylko 20 zł, więc myślę, że bardzo tanio. Jak ją złożę, to pokażę Wam, jak to wygląda. Możecie napisać, jakie Wy macie półki na figurki i czy trzymacie je w pudełkach. No i na koniec wszystkie moje zakupy. Tak to wygląda w całości. Ja najbardziej jestem zadowolony z aut z serii Speed Champions. A Wam co podoba się najbardziej? Piszcie w komentarzach. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!